Dzień dobry, witam was serdecznie. Na imię mi Maciek, a to jest y, hmm, kolejny odcinek Amnezji. E, to jest custom story, który nazywa się chyba Followed by Death Chapter dwa. Tak, czyli gramy kontynuację tego, co graliśmy wcześniej. No to co? Mm, lecimy! Szukamy tego Francisa dalej, z tego co pamiętam. Już kurde, tak dawno nie grałem w Amnezję, że to jest masakra. Próbowałem dla was nagrać tą penumbrę, ale ta penumbra jest strasznie słaba, mam wrażenie, wiecie? Więc ciężko mi było jakkolwiek w ogóle... Mm, ją nagrać, bo wydawała mi się tak słaba i tak niestraszna, że Boże. No nic, zobaczmy, co będzie nam oferować to custom story. Szare przekleństwo, tak? Na jeden z najsilniejszych fenomenów na świecie. Moc do życia wiecznie. <laughs> O nie. Ta muzyka mi się <laughs> bardzo nie podoba. <laughs> Jest tak majestatycznie, ludzie.
Followed by death.
Cześć, czy mogę się ruszać? Wow. Okej, chyba stamtąd przyszliśmy. Ej. Eee, chapter dwa. Aha, bo to są te pokoje z poprzedniego customa. W sensie z tego, wiecie o co chodzi, nie? Wiecie, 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 na pewno wiecie. You have picked up the lantern. Okej, czyli co? No. No ej, ale... Ale come on! Ja już to wykonywałem! Jakiego grzybsa muszę to wykonywać jeszcze raz? Come on, ludzie. I should run. No, the fuck, on mnie może bić! No god damn it! No nie też w tą stronę! Świetnie, że w ogóle mam laudanum. Genialnie, do jasnej cholery. Kto zaś wymyślił taki custom story? I czemu znowu muszę robić to samo, co wcześniej robiłem? Do jasnej cholerci. No i zginąłem. Jak to jest gówno? Przecież ostatnio już biegałem po tej drabinie, come on. Sorry, sobie podgryzam, ale mam tutaj popcorn. No god damn it. To biegniemy. Oj, kochani. Widzicie, tak to jest z tymi customami, no. Jest i drabina.
Hello!
Ja pierdolę! <laughs> Udało się! No co prawda zginąłem, ale jednak się udało. Okej, idziemy. Mm, idziemy, idziemy, idziemy. Na dole jest mrok. Jest! Mrok zasłonił nam przejście. Jesteśmy w jakiejś dziwnej sali. Hmm. Loading jest na czerwono.
Nie podoba mi się to!
I czemu to jest moja myszka? Ciekawe, czy będziecie ją widzieć. Zobaczę po tym nagraniu. Dobra. Ech, oto jesteśmy. Ale gdzie?
Historia podążanego przez śmierć kontynuuje się. W sensie trwa dalej.
You know.
Jesteśmy w pokoju. Mm, Okej, zobaczmy. Diglett wychodzi. Dzień dobry. Z tunelu. Hmm. Jest tu bardzo mrocznie. <laughs> Okej, kochani. Zobaczmy, czego my tutaj w ogóle szukamy. I dlaczego ja mam tak słabą psychikę i mam taki ból głowy. Da fuck! Coś zepsułem. To jest w ogóle świeca. Patrzmy się na nią chwilę, żeby mi się ustabilizował ekran. Better! Nie no, nie better. A, pieprzyć. Dobra. Mm, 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 mm. Idziemy. To jest w ogóle światło. To dobry znak. O, kartka. W ogóle mam coś cicho tą amnezję. Czekajcie. O, lepiej, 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 lepiej. Dobra. Zamykamy drzwi. Okej. Jakaś woda tam chlupie. Matka boska. Okej. Otwórzmy sobie i zobaczmy, co nam tu twórca zaoferował w szufladkach. Tinderbox. Jej! I notka.
Our task has not really been irritating, but maybe a little bit frustrating. I want to maintain my authority, but it is becoming more difficult every moment. My servants, David, William and Henry, still do my bidding, but no longer seem very eager to follow my orders.
Okej.
They are not rebelling against me outright, but it almost feels like a seed of mutiny has been planted among them. But it doesn't matter, for I'm willing to sacrifice anything and go to any lengths to gain the power of the Grey Curse. I must admit that I'm a very lucky man to have come across this book I found some years ago. I had arranged a meeting with a man who had told me about some very interesting things. Books and tomes concerning topics that people dare only whisper about. Things that frighten many, but could be very useful for an influential man like myself.
Hmm.
Such a man would find those books very valuable indeed.
Mhm. Mm. Okej. Co wam mogę powiedzieć? Straszne mam déjà vu. Bo historia jest cholernie podobna do tej. O, przecież ja mam to gówno. Zapomniałem o tym. Historia jest cholernie podobna do tej, która była w zwykłej amnezji. E, but... A, okej. Nie straszcie mnie takimi bzdurami. Mm, też jakiś jest koleś, który chce być nieśmiertelny. Czy to jest podobna? Jezus, jakie jęki. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Co tak jęczy? Da fugs.
Da fuks, tu się, tu coś jęczało. Autentycznie. Zresztą sami słyszeliście, że coś tam jęczało. O! Heh, hello! Dobra, idziemy tutaj. Zobaczmy, co tutaj mamy. Pobite jakieś szkła generalnie. Wypadł mi z tym gównem. Zobaczmy. Kochanie, czy masz mi coś do zaprezentowania? Uno. Dos. Tre. Tutaj nic nie ma. Tam jest ta notka, ale wiecie, jak ja się boję notek. Wolę wszystko sprawdzić zanim... Jej! Cześć! Tinderbox, zawsze się przyda. W razie gdyby mi się oliwa, no niestety troszeczkę zmęczyła. A to jest bardzo możliwe, że mi się zmęczy i mi się zmęczy chyba szybko. Okej.
The books arrived in a nondescript chest. I anxiously opened the container, but I was quickly disappointed by the contents of it. I read some of the texts, and they were plain, bland and useless. It felt like almost everything in the chest were just a couple of dull paintings and peasant horror stories which seemed to serve no purpose. But after a couple of years, I reconsidered and decided to take a look once more at its contents.
Hmm.
There was one book that caught my eye as soon as I saw it. The name of this mystic tome was simply The Rebirth, written by Andrew Daniels, a wise man who was considered one of the greatest wizards of his time.
Przepraszam.
His words of wisdom, and likely the key to his powers, lie in this book.
<laughs> Okej. Dobra, to idziemy. Mm. A tam jest jakiś obraz. A, pieprzyć. Dobra. Kochani, idziemy więc dalej. Zaś nie jęcz tak w dupę jeża. Skąd te jęki? Z tego korytarza? O Boże. Co tu się do cholery dzieje w tym zamku? Nie, że mi się to podobało, ale z drugiej strony mam taki tak dobry humor, że ciężko jest mi jakkolwiek przestraszyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. No pewnie mi się tylko wydaje. <laughs> Dobra. Mm. No żeś pięknie! Oh. The rent is too damn high. Ała, dobra, kochani. Tinderbox. W ogóle mam już pewno, pewno sporo tinderboxów, a ja w ogóle tego gówna nie zużywam. Ale przydałaby się oliwa jednak, nie? Kurde, jakbym miał oliwę. Co ja bym robił, jakbym miał oliwę? Co ja, a czego... Wow. Biblia! Ej! Jest napisane nawet chyba po polsku.
Biblia, jej!
Chodź, ja chcę Biblię. <laughs> Jaki to jest piękny motyw z tym wybijaniem tych szyb. Dziękuję wam, twórcy gry, że zrobiliście motyw z wybijaniem szyb. O, się osrałem, bo ktoś zapalił światło gdzieś w korytarzu, ja się tutaj po ciemku generalnie i...
I patrzę, to tak błyszczy, co się dzieje? A tutaj ktoś mi pali światło. Jakieś recydywisty. Cześć.
I now possess the Book of the Rebirth, and with it I will soon possess its power. The book tells about the Grey Curse, a ritual of the damned which grants people immortality, but at the cost of turning them into mindless beasts.
Au.
According to the book, the Grey Curse can be cheated in such a way that you gain the power to live forever without any negative side effects. I've been studying this book for a long time now, and I am certain that what the book says can be done.
Mhm.
I have shown these texts to David, who has confirmed them to be accurate. Now the four of us venture into the dungeons of my castle, where we can perform the Grey Curse in an alternative way.
Okej. Bardzo mi się to nie podoba, bo oni chcą jakieś dziwne rytualska prowadzić. Wiecie, jak ja nie lubię dziwnych rytualsków. Rytualsk. Rytuałów. Whatever! Dobra. Mm, tu nic nie ma. Ale zapragnąłbym jeszcze... A gdzie moja Biblia? W ogóle da fuck, czemu nie wziąłem Biblii? Wracaj. Chodź tu. Cześć. Dzień dobry, idziemy. Okej. Zawsze lepiej mieć... Uuu, rolką się oddala. E, zawsze lepiej mieć przy sobie świętą księgę, pamiętajcie. Przeciw satanistycznym... O! O. E. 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 Idźmy. Chyba nic się nie stało wielkiego. Okej, to jest wyjście z zamku. Okej, Biblia, musisz tutaj niestety zostać, przykro mi. Chciałem cię wziąć ze sobą, ale no, wiecie, wiecie jak to jest z tą Biblią. Dobra. Howdy. Później. A tu? It won't budge. No patrz, dziwne. <laughs> Dobra. Otwórzmy więc to, co jest tutaj. O ile się da. Jak it won't budge? Dobra, to weźmy Biblię w takim razie i idźmy tam. Tu, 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 tu. Oj. Dobra, wywaliłem Biblię, trudno. Ała! Come on! Wiecie, że siedzę po ciemku, to czego mi tak...
Is this really necessary? Something in this feels really fishy to me. Of course it is necessary. Otherwise we wouldn't be here. You shouldn't be so paranoid all the time, William.
You said that there's still a long way to go. How big is this castle anyway?
I don't know. My ancestors built this castle a long time ago. Its deepest dungeons have not been seen by a living soul for some time now.
Hmm.
Well, I have to say, this castle is really impressive considering that it was built so long ago.
Hmm.
Yes, I also find this castle very impressive indeed. Don't you think so too, Henry?
Yes.
Przepraszam, chrupacz powrócił.
Good. We need to use the old elevator to reach the lowest levels of this castle. This way.
Hmm, okej. We are back, babies. Hmm. Tinderbox. W ogóle ile mam tych tych? Pięć. Spoko. Hmm, krzyż. Dobrze. What? To co to jest? Biblia szatana, patrzcie. Come on. <laughs> Co ja tu znajduję? Hmm. Okej. Nie podoba mi się to pomieszczenie. Tam jest jeszcze jakieś zejście na dół. I tam są te takie dziwne płatki, które sugerują, że chyba tam muszę iść. Ale ja jednak jestem upartym sukinsynem i zobaczę, co tam się dzieje na górze. Okej, idźmy więc. Pokaż mi, na co cię stać w zamku. Znaczy nie strasz mnie, w sensie nie, nie, nie w ten sposób pokazuj mi, na co cię stać. The living room. Okej. Idźmy do the living room. Mhm. Dobrze. To idźmy do living room. Tu, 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 tu. Co tam się dzieje w tym journalu? Coś zapisujesz ciągle, koleś. Mi się nie podoba to, co ty zapisujesz. Mementos. I should check. Okej. Spoko. Nie ma sprawy. Muzyczka tutaj jakaś, tak jest trochę pocieszająca, nie? Wow, patrzcie, jest dzień. Ale dupa. Znaczy dupa, w sensie... Boże. Chemistry pot, zobaczcie. Jak sympatycznie. Chemistry pot, jej. Hello. Muzyka jest naprawdę pocieszna. Zobaczcie, jak jest jasno. Come on! Pierwszy raz widzę za oknem dzień w amnezji. Aż się rozpieprzę to. O, czy ja miałem to zrobić? Normalnie, no nieważne. Okej. Um, wow. Kwiaty, come on! Dziwny koleś bez rąk i bez głowy z penisem. Da fuck. Gdzie my jesteśmy? I krzyż. Wow. Jej, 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 patrzcie, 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 co ja mam. Damn! Um, no dobra. Tutaj coś jest? Nie ma. Mm, to idziemy. Idziemy dalej. Muzyka jest bardzo pocieszna, bo sugeruje, że to nie będzie żadnych potworów. Czyżby? Czyżby? Jeżeli tak, to bym się bardzo cieszył. I need to key, I need the key to open it. Wow! Patrzcie, tam chyba rzeczywiście muszę wyskoczyć. A da się to zepsuć? Tutaj? Nie wiem. Wszędzie już byłem, tak? Byłem. No to spróbujemy, co mi tam w dupę. No. O, jesteśmy. Du, du, du. O, he, zepsułem. The Library. Patrzcie, w ogóle skrzypce. Ale to jest mrocznie. Otwórzmy to. Nic, nic. Dobra. Oh, damn!
Do you really think it's true? Can we somehow carry out the ritual of the Grey Curse?
I think with Francis on our side, we'll figure out something.
Francis.
What's wrong?
I don't trust him. It feels like he's not the same man I once knew.
Okej.
Uff, to miejsce mi się bardzo nie podoba. Jest za bardzo rozświetlone. Zdecydowanie. No dobra, ale cóż, musimy zobaczyć to. To gdzieś być może jest ta księga, którą nasz kochaś sobie przywłaszczył i tam jest kolejne przejście i tam już jest ciemniej. I don't like this. Dobra, otwórzmy sobie to tutaj, zobaczmy to tutaj, tutaj nic nie ma. Jeszcze wszędzie wolałbym zajrzeć. Co to jest? Patrzcie, co to? Aha, co, to jest ptak? Przybity ptak. Okej, okay. Spoko, rozumiem. Jakaś mroczna księga, kolejna. Dużo książek, dużo książek.
Raj dla mola książkowego.
A tutaj? Książka and książka. Nic niestety interesującego dla mnie, bo nic z tych rzeczy nie mogę zebrać. Nie żeby książki były nieinteresujące, są bardzo interesujące, przynajmniej niektóre. Um, mm, mm, mm. What the fuck? The safe. Ej, zniknęła muzyka. Ej, nie podoba mi się to, serio. Mm, okej. Jest tam jakiś safe. Eee, ty, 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 ty. Mhm. Mm. Dobra, musimy znaleźć informację o tym, gdzie jest zasrany klucz, jak otworzyć ten zasrany. Tak właściwie to... Ale tam jest jasno, ludzie, jak ja bym chciał, jak ja bym chciał móc tam wejść i pójść sobie do tej wioski, która tam jest. To było takie piękne. Dobra, gdzieś tu musi być taka dziadowska... Wow, chyba coś zepsułem. Taka dziadowska maszyna, która pozwoli nam wejść do tego dziwactwa. Na razie tej maszyny jeszcze nie znalazłem. Zaraz, czemu ja słyszę? Aha, tutaj. Gdzieś musi być coś takiego, co nam pozwoli wejść do środka. Tylko pytanie brzmi... Um, gdzie? Jakaś dźwignia. Jakaś dźwignia gdzieś być może pomiędzy szafkami. Mm, lub nie. Ale wydaje mi się, że tak. Albo coś na szafkach. Da się jakoś wejść na szafki? Nie wydaje mi się. Hmm. Więc gdzie jesteś, dźwignio? Dźwignio, której tak pragnę. Ponad życie. Wow, kosz. Mm, w piecyku? Jak w Gothicu. <laughs> Pamiętacie? W Gothicu przycisk na piecyku? Oj, część z was na pewno pamięta. To były czasy. To były czasy. Człowiek... Wow. Człowiek wow. Znaczy nie człowiek wow, tylko... Podnieciłem się, bo znalazłem tą butelkę. Ale kurde, come on. Gdzie, gdzie jest do jasnej cholery ten, ta dźwignia? Ciężko będzie ją teraz znaleźć, bo ja totalnie nie wiem, gdzie jej szukać. Hmm, nieprzyjemnie. Nieprzyjemnie. Może da się wypieprzyć to okno. Nie da się, tak?
<laughs> Never mind, zostań sobie tutaj, kochanie. Mm. Któraś książka. Obstałem, że któraś książka jest taka do pociągnięcia. Albo i nie. O, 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 o. A, mówiłem! Proszę, dziękuję. Proszę, dziękuję. To jeszcze nie? No dobra. To szukamy kolejnej w takim razie. Ciarara, o. Hello. Nie macie? Nie ma. The book. <laughs> Gdzieś tu jest kolejna dźwignia, ale Bóg jeden wie, który to jest tom. Mhm. Mhm. Nie wydaje mi się, żeby to było tutaj. Tutaj? Czyżby? O, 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 o. Coś mi się wydawało, że wypadł. O, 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 patrzcie. Ale to jest zwykła książka. To niestety nie. O, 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 o. Też zwykła. No zobaczcie, no będziemy musieli uważnie przeszukać wszystkie te książki. To jest nieprzyjemne, nie lubię uważnie... Ło, jest! Another fake book. Mhm. Czy jest ich więcej? Jak ona wygląda? Okej. Będę pamiętał. Skończyła się muzyka. Mówiłem wam, że nie lubię, jak się kończy muzyka, prawda? Na pewno wam mówiłem. Do jasnej anielki. Gdzieżeś jesteś? Prawdziwa książko. Książko, która zaprowadzisz mnie ku światłości.
Ku przeznaczeniu. Tak, ku przeznaczeniu.
No, come on! Nie chce mi się tego szukać! Pokaż mi tą książkę. Może już się otworzyło. O, o, o. Nie, e, tutaj jest. Du, du, du. No, wyciągaj się. Jest! Otwarłem. Mhm. Kluczko. Office key. Dziękuję. To idźmy. Jak office to office. Trzeba iść. Boże, się osrałem, że się coś niszczy za mną. Czemu ja się tak osrywam co jakiś czas, niestety. Zamknij, zam, idź stąd. Dobra. Okej. To wychodzimy na dwór w takim razie. Trzeba zaczerpnąć świeżego powietrza i wracamy tutaj. Jezus Maria! Do jasnej dupy! Co zaś mnie straszysz, ty cholerny? Ach. No i co ja teraz zrobię? W ogóle jak z czasem stoję? Już dwadzieścia minut, powinienem już kończyć. Hello, donkey! No i co jak mnie nie walniesz, pacanie? Walniesz? What the fuck? Świetnie! Dobrze, Maciek, dokładnie tak się gra w tą grę. Idiota. No i sobie pogryzę.
Przepraszam. <laughs> Naprawdę nie chcę tego robić. Mhm. Okej, jesteśmy z powrotem. Dostałem wpierdziul, ale czas iść do office. Damn! Rozwalona ściana. Ludzie, jesteśmy na dobrym tropie, ale niestety będziemy musieli już kończyć. Także cóż, trzymajcie się. Zobaczymy się, myślę, już niedługo, bo raczej staram się przechodzić jednym ciągiem wszystkie te customy. E, robaczki. E, tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.